Witam wszystkie wodniki, zapraszam do horoskopu rocznego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I moje drogie wodniki, wyciągam teraz dwanaście kart na zdrowie. Co będzie ważne, jeśli chodzi o zdrowie w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dla wodników. Tutaj yy, trzeba się zająć zdrowiem, bo są jakieś stany zapalne w organizmie, na, na pewno będzie jakiś problem z oczami. Yy, Tutaj trzeba się wysypiać, yy, generalnie, tak jak powiedziałam, zająć się zdrowiem, coś wykryć. Otworzyć się generalnie na to, żeby być optymistą, wierzyć w to, że będzie dobrze, myśleć pozytywnie, pozytywnie się motywować. Tutaj na pewno energetycznie jest troszeczkę spadek, więc wodnik powinien, tak jak powiedziałam, tutaj bardziej psychika gra rolę. Jeżeli będzie dobrze myślał, tak, to po prostu się przełoży na samopoczucie i zdrowie wodnika w nowym roku. No i tutaj organy podwójne, mogą być właśnie jakieś stany depresyjne, to trzeba zwalczyć. Na pewno oczy, to już powiedziałam. Drogi żółciowe, tutaj wątroba, trzustka. Na pewno będzie wybór jakiegoś specjalisty, jeśli chodzi o układ moczowy. Tutaj będzie ważny układ moczowy, mogą być jakieś kamice nerkowe i też jakiś, może być jakiś piasek, może być jakiś problem z prostatą przy mężczyznach. No i tutaj też trzeba położyć nacisk, żeby nie było opuchlizn jakichś takich, jeśli chodzi o zatrzymania też jakiejś wody w organizmie. Trzeba nawilżać organizm, dużo pić wody, także przy niektórych osobach. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o wodniki. I teraz finanse i praca.
Tutaj ważny będzie szef, szef, współpracownik, kontrahent, także spółka będzie ważna już od stycznia przed wodnikiem. Bardzo fajnie, jeśli chodzi o luty, tutaj jest przypływ gotówki, wyjazd zagraniczny jakiś, też dużo spotkań służbowych, różnych zebrań, wyjazdów, takich też zawodowych, jeśli chodzi o luty. Sprawy urzędowe będą ważne. Tutaj bardzo pracowitym miesiącem będzie kwiecień dla wodnika. Jakieś umowy będą podpisywane w maju. Pani, pani wodnik tutaj będzie bardzo fajnie prosperowała finansowo, jeśli chodzi o czerwiec. Może liczyć też na współpracę jakiejś e, kobiety z otoczenia. Tutaj spotkania w lipcu, e, wypady, wyjazdy. E, bardzo fajnie, jeśli chodzi o sierpień. Natomiast takim miesiącem, gdzie trzeba będzie siedzieć w domu, skupić się na załatwianiu różnych spraw, na mieszkaniu, na płaceniu jakichś rachunków, to będzie wrzesień. Zakup czegoś do domu lub remont się szykuje na wrzesień, październik. W listopadzie wzięcie jakiejś pożyczki. No i grudzień będzie jakimś problematycznym miesiącem dla wodnika, bo tutaj jest karta smutnych wiadomości, więc może się coś wydarzyć. Stosunkowo pierwszy taki, pierwsza połowa roku dla wodnika bardzo fajnie, pracowicie, no a druga połowa roku też nie najgorzej, takim najgorszym miesiącem to będzie grudzień, ale nie dla wszystkich wodników, także coś może się wydarzyć, także generalnie całkiem nieźle. I teraz związki. Jeśli chodzi o związek, to tutaj e, trzeba e, się zająć partnerem już od stycznia wodniku. E, tutaj trzeba się przyjrzeć, ponieważ no, partner może potrzebować pomocy, jeśli chodzi o styczeń. Tutaj już bardzo fajnie na luty, wspólne spotkanie, może wspólne walentynki, takie istotne dla związku. W marcu bardzo fajnie, w kwietniu jakieś takie sprawy, które będzie odkładał na później wodnik. Coś może rypnąć w maju, także to jest taki miesiąc, gdzie coś się może wydarzyć w relacji. No, będą też rozstania, jeśli chodzi o maj, przy niektórych wodnikach. Tutaj bardziej się skupi na sobie i na swoich odczuciach w czerwcu wodnik. Skupienie na działaniu, ale też na partnerze będzie też w lipcu. Takim miesiącem też refleksyjnym będzie sierpień. Tutaj będą powroty, jakaś skrucha we wrześniu. Uzdrawianie relacji będzie tutaj na październik, no i jakieś problemy listopad, grudzień także, ale to już nie na partnera, to generalnie będzie też zły na otoczenie, problemy w pracy i sam na siebie wodnik. No i tutaj zmartwienia na grudzień się wyłożyły, także w grudniu będą jakieś problemy. Natomiast najlepsze stosunkowo miesiące to jest luty. No i ty, tyle, jeśli chodzi o związek. Także tak sobie będzie na relacje, ale to też nie dla wszystkich wodników. I teraz single. Singiel tutaj z energią wejdzie w nowy rok. Bardzo fajnie styczeń, bardzo fajnie luty. Także no, będzie intensywnie pod względem takim samozadowolenia, rozwoju osobistego, zadowolenia pod względem finansowym, emocjonalnym, no także zawodowym. Jakieś zmiany przed wodnikiem singlem w marcu się szykują. Nie bądź takim materialistą, wodniku. Przy niektórych osobach w kwietniu coś się wydarzy, dojdzie do wodnika, że no pewne rzeczy po prostu są takie ponadczasowe i nie można ich przeliczyć na, na wartości materialne. Tutaj jakieś popłakiwanie na maj się wyłożyło, poczuje się wyizolowany, osamotniony wodnik singiel w maju. Tutaj już będzie fajny spontan w czerwcu, wyjazd, wypad nad jakiś akwen, bardzo fajna jakaś impreza, uroczystość, coś fajnego, jeśli chodzi, może być zaproszony na ślub w lipcu, wodnik singiel. Próba sił będzie na sierpień, a więc otrząśnie się i będzie, będzie coś realizował Wodnik singiel w sierpniu, bardzo fajnie na wrzesień. Jakieś wyprowadzki z domu rodzinnego są przed wodnikiem singlem w październiku, także młodsze wodniki, które będą chciały pójść na swoje, tutaj jest taka możliwość, jeśli chodzi o październik, jest wyprowadzka, no i pójście na swoje. Piękna karta miłości na listopad, a więc jest poznanie kogoś fajnego dla singla wodnika w listopadzie. No i tutaj już jest różne, różne takie decyzje przed, ważne przed wodnikiem singlem w grudniu. Najlepsze miesiące, no generalnie tutaj nie jest źle, więc powiem, że gorszy, gorszy jest tylko maj. Maj i sierpień, natomiast generalnie dobre miesiące dla singla wodnika nowego roku. I teraz jaki to będzie rok generalnie dla wodników? Troszeczkę ograniczający dla niektórych wodników, także no nie wszystko się, się uda. Jakieś zagrożenia to no świat będzie postrzegał jako zagrożenie wodnik swoje otoczenie i wydarzenia na świecie. Spektakularne sukcesy to yy, może być ciąża przed niektórymi, może być, yy, mogą być jakieś inwestycje, yy, no i yy, generalnie finansowo może nie być źle. I teraz finalnie, finalnie tutaj jest współpraca. Współpraca yy, może być też yy, uzyskanie jakiegoś tytułu naukowego przed niektórymi wodnikami. Także całkiem nieźle i pozdrawiam.